Dzień dobry, dzień dobry, a tak jak ostatnio, raczej dobry wieczór. Witam się z Wami ponownie w bardzo popołudniowych, a wręcz wieczornych godzinach. Także witam się, dobry wieczór. Jak tam u Was przygotowania do świąt, bo u nas naprawdę idą pełną parą. Większość rzeczy już mam zrobionych. Mówię tutaj konkretnie o potrawach. Może nie tyle, że wszystkie, ale większość już mam w przygotowaniu. Dzisiaj już zrobiłam farsz na pierogi. Myślę, że jutro będę już robiła ciasto i będę te pierogi kleiła. Mam już zrobione krokiety, mam gołąbki zrobione, mam bigos zrobiony, także trochę tego jest. Ale oczywiście to wszystko jest albo pomrożone, albo powykowane, także to sobie może tam trochę pobyć, nawet nie musi to być w sumie na święta. Ale dzisiaj postanowiłam, że zrobimy pierniczki. Pierniczki muszę też zrobić dlatego, że Michalina ma w poniedziałek Wigilię u siebie w klasie. Każdy musi coś przynieść. Michalina zgłosiła się, że przyniesie pierniczki, więc musimy dzisiaj je zrobić, żeby były i ozdobić, żeby były na poniedziałek. Także zapraszam Was dzisiaj do... Dzisiaj będzie pierniczkowo. Zapraszam Was do oglądania filmiku z pieczenia pierniczków i pewnie zdobienia. No i co? Zapraszamy. Także oczywiście, tak jak standardowo, zawsze robiłam pierniczki z takiego, wiecie, gotowego przepisu doktora Oetkera. Dzisiaj w tym roku zrobię pierniczki z Lidlomixa. Zobaczymy. Powiem szczerze, że dzisiaj farsz robiłam do pierogów też z Lidlomixa. Wyszedł naprawdę bardzo, bardzo dobry. Więc pomyślałam, że pierniki czemu nie. Więc zaczynamy od 250 gram miodu. Miodek już dodany, więc lecimy dalej. Miodek dodany, dodaj 100 gram masła. Dobra, lecimy z masłem.
To jest droga.
Co mówisz?
Zrobię dzisiaj pierniczki.
No, robimy, mama zaczyna, ale słuchaj, żeby zrobić pierniczki, to ty musisz tutaj ten domek Maszy i tą ciastolinę sprzątnąć.
No mama, ale ten tort nie.
Torta zrobiłaś? No bardzo ładne, ale jak gdzie będziemy pierniczki robić?
No, ale go... Może... O, tutaj weźmiemy stankę.
No ale, no dobra, ale to musisz tak czy siak sprzątnąć. Dobra, lecimy dalej. Mamy 100 gram masła wrzucone. I rozpuszczanie miodu i masła.
I tu rzeki.
Dobra, 5 minut. A gdzie ja mam ten pokrywę? Tu jest moja pokrywa.
Start. Dobra, 5 minut, także trochę czasu. To jest pokrywka od słoika. Tutaj mam słoik i w ten słoik, jak ozdobimy pierniczki, to wstawimy tutaj w ten słoiczek.
Mhm.
Tylko że mama go umyła i... O, i tutaj będą tak ładnie pierniczki stały.
No, ale trzeba je też upiec.
No najpierw musimy upiec, później musimy je ozdobić.
Tak, ale za tym ja przyniosę tutaj to do tego. Więc jak już
Mamy dzisiaj kupionych parę pisaków jeszcze dodatkowo. Czerwony, czarny, fioletowy, biały, zielony i żółty. Także będą jeszcze do tego pisaki.
inne są pozostałe, więc ja lubię bardzo je ozdobić. Mama, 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 mogę je tutaj postawić?
No. Dobra, także to już się roztopiło ładnie. Ten miodek z masełkiem. I lecimy dalej.
Dzień dobry.
Dodać 600 gram mąki. 600 gram mąki.
Chodźcie zobaczyć, ile mam foremek do zrobienia tych kolorów. Tu jest żółty, który będzie dopasował do tej pani pierniczek. Więc fajna. Nie śmiej się. A ten dopasuje jakby do tej strzałki.
Dobra, szukamy mąki, Iga, na razie.
I ja razem dla
Bo bez mąki nie zrobimy
pierniczki.
pierniczków.
Może się da otworzyć. Się da otworzyć.
Dobra, 600 gram mąki.
Mama, mogę je wyciskać, tylko jeszcze nie lecą. Jest, mama? Tak? Zaczynamy od fioletowego. Mama, patrz, to się jeszcze nie wyciska, więc mogę o tak robić. Mogę zobaczyć.
O, 600. Dobra, mamy 600.
Mama, patrz.
Iguniu, poczekaj na razie. 200 gram cukru trzcinowego. Ja trzcinowego cukru nie mam, bo zaniosłam go do pracy, kurna.
Dzień dobry.
Więc wsypiemy zwykły cukier.
Dzień dobry.
200 gram.
Dzień dobry.
Może dam trochę mniej, żeby nie były takie słodkie.
Mama, chodź zobacz, ile zrobiłam już.
Dodać 3 łyżki, 3 łyżki, 30 gram przyprawy do piernika. Ja mam przyprawę korzenną, więc będzie przyprawa korzenna do...
Mama, chodź zobacz.
Iga, przestań.
Muszę mama oglądam książkę. Zrobieniu wklei.
Dobra, mamy to. I dalej 2 łyżki kakao. 10 gram. O kurczę, ciekawe, czy będę miała tyle. Jest.
Mama, jak się wywali ta książka, to się sobie pobije, mama.
<clears throat> Dobra, dalej.
A ja będę patrzyła, jak zrobić ten.
Dodać jedną łyżeczkę sody oczyszczonej. Dobra, lecimy z sodą.
Zrobić. Tak. To. 10, 5.
Dobra, mamy 5 gram. I dodać 2 jajka. Mamy 2 jajka, są 2 jajka.
Okej.
I co? Ugniatanie.
Okej. No tylko jakie są tam?
My już w trakcie tutaj wycinania tych pierniczków. Trochę ciasto wyszło rzadkie i musiałam jeszcze dodać mąki. Nie wiem, jakie wyjdzie w smaku, zobaczymy. Ale tutaj już część choineczek mamy. Igusia robi korony same.
Nie same.
I o, i aniołek.
Mama, nie same.
I tutaj też mamy
O, o. Mama prawie się
choineczki, więc czekamy, bo już jedna część naszych pierniczków się piecze. Zobaczcie. O! Zaparowało?
tak zapalowała.
O, część pierniczków już się piecze. Zaraz zobaczymy, jak to... Nie, jeszcze są. Jeszcze chwilę muszą być. Także niech się pieką, a my idziemy wałkować dalej, nie? A tobie w uszy zimno?
Nie, bo jest za głośno. No i założyłam.
A już mama nie będzie odpalała Thermomixa. Już jest umyty i tyle.
Było.
Patrzcie, jaki tort zbudowałem moje urodziny. To jest mój tort, z którego można się zrobić, ale oczywiście dostałam, bo to jest nie te, bo to są kolorowe, więc to są piastoliny.
Mhm.
Jak widzicie, ja zaraz będę już wagowała, bo ja robię te ciasta. Są klocka mąki.
Już dość mąki. To ciasto już jest twoje twarde, jak kamień.
Oj.
Od tej mąki.
Mama, wyciągniesz mi
Ale co wyciągnąć?
ten ciasto. A ja muszę tu. Na razie tutaj wezmę mąkę, bo one musi się nie poklejać.
Mhm.
Musimy.
Ogólnie powiem Wam, że ta pierwsza partia mi się trochę przyjarała. Trochę mocniej mi się to przypiekło, ale ogólnie bardzo dobre. Takie są teraz twarde, ale wiem, że 1-2 dni i one takie będą fajne, mięciutkie pierniczki. To jest kolejna partia. I już ostatni placuszek i to będą same ciastka. O, same ciastka będę robiła. Oj, słabo wycinam. Moja Iga już zrezygnowała z gry pierniczkowej. Już jej się znudziło, więc zostałam sama na placu boju. Ale mam nadzieję, że chociaż Michalina pomoże jej ozdabiać. Dobra, idziemy zobaczyć, co tu się dzieje. Uuu. Czyżby już? Nie, jeszcze chwila. Dobra. Jeszcze chwila. A tu już ciastka mi nie wejdą, więc może to przerzucę na całą blachę. Tą większą.
Czemu weź rękę?
Tę następną blachę, którą mam, to już jest ostatnia blacha, to są same ciastka te. Będziesz mogła do szkoły wziąć same ciastka. I pani, jak one się nazywają? I pani ciasteczka, tak?
No. Rozbierasz ją ze mną?
No zaraz muszę sprzątnąć. Nie chcę się bawić gumką. Jak ja zaczęłam nagrywać, to on już nie chce się bawić gumką. I co, dobre już są?
Mhm.
Te lukry?
Mhm.
Dobra. Muszę jeszcze szybko odkurzyć, bo oczywiście była posprzątana podłoga, pomyte, poodkurzane. I z powrotem to samo. Dobra. Zaraz. Zaraz. Ojejku. O, ten bez ręki. To jak w tym Shreku, nie?
No.
Ten bez ręki. Gdzie są te ciastka wszystkie? O, ten jest ciastek. Dobra. Proszę bardzo, jaki piękny ciastek.
Ale ty małe przejścia robisz.
Mhm. Tamte się spieką. Tak jak mówiłam, prawie same ciastka. Parę choineczek. Idziemy dalej ozdabiać. Ale będziesz miała ozdabiania, co?
Mhm.
Do twojego.
Czyż nie piękne?
Piękny.
O, ta jaka ładna. Kto to zrobił?
Ja.
Czy ja?
Ja robiłam teraz.
A ty, Iga, co robisz?
Wednesday.
Wednesday? Serio?
No. Ostatnia. I mnie nie nagrywaj.
Ej!
Nie nagrywaj mnie.
Pokaż. No daj tacie zdjęcie chcę wysłać.
Już mi się nie chce.
Ale Wednesday zrobiłaś.
Tak.